Witam Was wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam krok po kroku, jak przejść wszystkie poziomy w Krawędzi Ciemności. Zaczniemy nową grę, żeby pokazać Wam wszystko od początku. Zaczniemy na początku od sterowania. Po prawej stronie ekranu wyświetlą nam się instrukcje tego, jak możemy się poruszać naszą postacią w grze. Ruszamy się do przodu, klikając W, do tyłu klikając S, w lewo klikając A oraz w prawo klikając D. Aby się rozglądać, wystarczy poruszać myszką. Żeby przejść dalej, skierujcie swoją myszkę w stronę drzwi, a następnie podejdźcie do niej. Na ekranie pojawi się podpowiedź, by kliknąć F, aby otworzyć. Po otwarciu drzwi będziemy mogli przejść do kolejnego poziomu. Na środku tego pokoju znajduje się latarnia. Żeby ją podnieść, wystarczy podejść do niej i kliknąć F, patrząc na nią. By ją wyłączyć lub włączyć, wystarczy wcisnąć lewy przycisk myszy. Przyda nam się ona w kolejnych poziomach, które będą jeszcze ciemniejsze. Jak widzicie, tych drzwi nie da się otworzyć tak jak poprzednich. Musimy najpierw znaleźć kartę, która otworzy te drzwi. Kartę możemy podnieść w taki sam sposób jak wcześniej latarkę. Teraz możemy otworzyć drzwi i przejść dalej. Tutaj musicie uważać, aby nie wdepnąć przypadkiem na bakterię. Każdy kontakt z nią jest niebezpieczny. Aby zabić bakterię i oczyścić teren, musicie wyłączyć źródło światła. Jak widzicie, bakteria bez światła ginie. Teraz możemy bezpiecznie przejść dalej. Tutaj już nie ma nic ciekawego. Możemy iść bez obaw. I koniec! Dziękuję Wam mocno za uwagę. Pamiętajcie, aby zostawić lajka i suba na kanale, a także zostawić followa na Instagramie. Z mojej strony to tyle. Cześć!